Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj przygotowałem przepyszne letnie danie. Będzie to polędwiczka wieprzowa, soczysta i delikatna, zawinięta w przepyszny plasterek bekonu. Do tego też zrobiłem bardzo fajny, słodko-kwaśny sos czereśniowy. No i oczywiście to wszystko podałem z młodymi ziemniaczkami. A jeżeli lubicie wieprzowinę, to wejdźcie też na mój kanał, bo tam przygotowałem takiego przepysznego schabowego w letniej odsłonie. Link do tego filmu oczywiście i tradycyjnie znajdziecie w opisie, a ja zabieram się za gotowanie. Zapraszam! Przygotowanie naszego dania jest naprawdę bardzo szybkie, bo mamy dzisiaj polędwiczkę, a polędwiczkę robi się szybko i ona nie potrzebuje być zbytnio marynowana. Spójrzcie, mam tutaj trzy takie kawałki fajnej polędwiczki i teraz tak, muszę je natrzeć. Nacieramy je tylko delikatnie suszonym czosnkiem, tak? Tak jak Wam mówię, jest to delikatne mięso, więc nie dodajemy tutaj zbyt dużo przypraw, bo chcemy mieć ten smak tej polędwiczki cały czas. I ja sobie to posypuję delikatnie oregano. To wszystko. Jeszcze ewentualnie dodam trochę pieprzu, no bo wiadomo, wieprzowina lubi pieprz. I żeby nasze danie nie było zbyt suche, zawijam sobie polędwiczkę w bekon. Spójrzcie, mam tutaj fajny, delikatny bekonik, wędzony, surowy. Obtaczam jeszcze to wszystko w tych przyprawach i po prostu hop, zawijam dość ciasno. Mm. I tak robię z każdą polędwiczką. Polędwiczki mam gotowe, zawinięte. I teraz zrobimy sobie szybki sos czereśniowy. Mamy teraz bardzo dużo czereśni, więc musimy z tego skorzystać. O, na sam początek olej. Wlewam na patelnię i dodaję tutaj cebulkę. Może być to szalotka, może być to zwykła biała cebulka. Jest to taki mm, wytrawno-słodki sos, więc będzie naprawdę ciekawie. O tak. Szybko ją podsmażam i redukuję temperaturę, tak? Ona nie może, ta cebulka się podsmażyć, ona ma się lekko poddusić. Mm. I do podsmażonej cebulki od razu wsypuję trochę imbiru. Imbir się dobrze komponuje z czereśniami. Od razu też dodaję czereśnie i podsmażam, dodając masło. Przejdźmy teraz do karmelizacji naszych przepysznych czereśni. Ja sobie tutaj dodam taką jedną łyżkę miodu. Hop. O tak. I wcisnę od razu sok z cytryny. Dobrze.
Teraz musimy to gotować na powolnym ogniu. Niech te y, wszystkie czereśnie puszczą soki i pokażą, na co je stać tak naprawdę. Mm. Do mojego sosu dodam sobie też sok z świeżo zmielonych czereśni. To są świeżo zmielone czereśnie, tak one wyglądają. Hop. I zalewam ten sos tymi czereśniami. Dodałem sobie tylko troszeczkę wody i zmieliłem czereśnie. Tu nie ma żadnego innego dodatku. I teraz czekamy, aż nam się to zredukuje i sos będzie taki gęsty. Tutaj ładnie mi się sosik redukuje i teraz przejdźmy do naszych polędwiczek. Pamiętajcie, że musimy sobie nagrzać i piekarnik, i patelnię. Piekarnik gdzieś tak do temperatury dwustu dwudziestu stopni, oczywiście grzanie góra-dół, a patelnia musi być bardzo nagrzana, bo ona musi teraz chwycić. Co musi chwycić? Zamknąć te pory. Musi chwycić bekon, musi chwycić tą piękną polędwiczkę, której, którą tutaj mamy. O! Słyszycie? To jest dobry znak. Podsmażamy ją, ale nie dotykamy jej. Wkładamy ją i czekamy jakieś trzy minuty z każdej strony, żeby ją obrócić. Tak? O. Ja sobie delikatnie jeszcze posolę moją polędwiczkę, ale tylko delikatnie. Wiecie dlaczego? Bo bekon też jest słony. Sosik jest gotowy, polędwiczka jest gotowa i możemy ją wkładać już do piekarnika. I jak długo ją pieczemy? Będziemy ją piekli przez około dwadzieścia minut w temperaturze dwieście dwadzieścia stopni. Może wcześniej dojdzie ten kawałek, bo jest chudszy. Wszystkie składniki mamy już gotowe, więc będziemy wykładać nasze danie. Ja sobie podam moją polędwiczkę z młodymi ziemniaczkami, z masełkiem i z koperkiem. To jest takie, taki letni zestaw, obowiązkowy letni zestaw dla każdego. Więc mogę już wyciągać moje ziemniaczki. O tak, ładnie to ułożymy. Jednego kapeluszem do góry, drugiego kapeluszem na dół i tak na przemian. Jest to bardzo, bardzo fajne danie. Mm. Ziemniaczki już mamy, więc przejdźmy do polędwiczki. Spójrzcie, musimy ją sobie pokroić. Ona jest przepiękna, soczysta w środku, widzicie? Taka właśnie powinna być. Mm. Idealna. Przepięknie się komponuje. Więc ja sobie wezmę trochę musztardy francuskiej. Tak. I obłożę tą musztardą tą moją polędwiczkę. Wiecie dlaczego? Bo ja uwielbiam tą musztardę francuską, bo ona zachowuje się jak kawior. Podczas jedzenia czujecie te malutkie, delikatne mm, kuleczki w buzi i to jest coś niesamowitego. Dobra, teraz sos. Sos czereśniowy. Jeżeli chcecie, to oczywiście możecie sobie bez problemu wydłubać pestki z tych czereśni, ale ja uważam, że to jest taki fajny akcent i dodatek do mojej polędwiczki, więc tego robić nie będę. I teraz układam moją polędwiczkę.
Tutaj na talerzu. Niech ona ładnie się zaprzyjaźni z tym wszystkim. A na samym końcu dodam sobie zest z pomarańczy. Tylko muszę wyłączyć, o, tutaj ten sosik. Pomarańcza oczywiście została sparzona. Tak. I takim zestem udekoruję moje przepiękne danie. Spójrzcie. Tak. Rozkładam ten zest tutaj na polędwiczkę. Na samym końcu dodaję estragon z mojego ogródka i to jest naprawdę przepyszne letnie danie. Tak wygląda polędwiczka z sosem czereśniowym i z młodymi ziemniaczkami. Jak Wam się podoba? A jeżeli lubicie wieprzowinę, to koniecznie wejdźcie na mój kanał, bo tam przygotowałem przepysznego letniego kotleta schabowego. Link do tego filmu znajdziecie w opisie, a ja się z Wami już żegnam. Do zobaczenia.